Pierdalaj. Pierdalaj.
To dobre państwo prowadzicie chyba.
O,
Ile tam masz
1, 3. Gadaj już.
Halo?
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 Cześć.
Cześć.
Co tam z tobą?
Jak to co?
Nie wiem, no pytam dlatego, nie?
Idę spać.
Już? Tak wcześnie?
A tak, a z kim ja pan rozmawiał?
Z Mateuszem.
Jakim Mateuszem?
Fajnym.
Jakim Mateuszem?
Z Tunezji wróciłem. Halo?
Ale jakim Mateuszem z Tunezji? Nie znamy się chyba.
Jak to się nie znamy, jak się znamy?
Jaki Mateusz z Tunezji? Moment, nie rozumiem.
Mateusz Pęteczko.
Jak?
Mateusz Pęteczko.
Nie kojarzę w ogóle.
Oj, no, to niedobrze, no.
Numer do mnie.
Byłaś ze mną w Tunezji przecież, nie?
Co?
Byłaś ze mną w Tunezji, nie?
Ej, pomylił ci się numer chyba.
Jak to mi się pomylił? Kurczę, no takie miałaś piersi fajne. Bawiłem się nimi coś, nie?
Nie byłem nigdy w Tunezji.
Takie duże cyce.
Ej.
No ej.
Nie byłem nigdy w Tunezji.
No to jak to nie byłaś w Tunezji, ja cycami się bawiłem.
Skąd masz mój numer?
Skąd no? Przecież od ciebie dostałem.
To nie jest śmieszne.
No wiem, że nie jest, bo twoimi cycami się bawiłem, a ty mi inny numer dałaś. No co to? Rozłączyłaś się.